Piękne kobiety i te samochody. Volkswageny, Seaty, Skody i Audi, czyli auta z grupy VAG.
Po prostu to są kultowe auto, które mają swoją duszę i pasję. Po prostu dużo im nie trzeba, a wyglądają bardzo pięknie.
Bartosz Chorążyczewski był jednym z blisko 80 innych uczestników zlotu tych samochodów, który odbył się na terenie Trzcianki.
Przyjechały do nas ekipy i z Poznania, i z Gniezna, i z Szczecina, i z Chojnic. No dużo, dużo, dużo ludzi. Jak liczymy, około 70 samochodów się dzisiaj tam tutaj zjechało. Mamy różne atrakcje, między innymi tor sprawnościowy, między innymi wybory na najlepszą komorę silnika, na najlepsze wnętrze samochodu, na auto z lotu całego.
Atrakcji było wiele, więc zabawa udana. W trakcie zlotu, oprócz wymienionych już przez współorganizatora atrakcji, wielu wzięło udział w konkursie sprawnościowym. Dla tych, którzy chcieli się posilić, czekały kiełbaski z grilla.
Ogólnie impreza jest całkiem sympatyczna. Zaczynają się powoli jakieś tam konkursy i tak dalej. Jest całkiem przyjaźnie.
I właśnie w takiej przyjaznej atmosferze minął cały dzień. Do późnych godzin wieczorowych, kiedy ostatni uczestnik zlotu wybrał się w drogę do domu. VAG Corps to nic innego jak grupa pasjonatów aut z grupy Volkswagena, którzy co kilka tygodni spotykają się na zlotach, spotkaniach i różnego rodzaju wspólnych działaniach.